Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku Miłośników Czterech Kółek Zrób to Sam. Dzisiejszy odcinek jest dla mnie bardzo ważny, ponieważ był jednym z bodźców, które zapoczątkowały i zmusiły mnie do tego, abym otworzył kanał na YouTube jako infoporadnik motoryzacyjny. Temat uszczelki pod głowicą w internecie przypomina naprawdę legendy, mity, fakty, gdzie nie wpiszecie jakichkolwiek objawów w wyszukiwarce i wejdziecie na fora internetowe, czytacie: stary, zastanów się, to może być uszczelka pod głowicą, biały dym, uszczelka pod głowicą, bąblująca woda w zbiorniczku wyrównawczym, uszczelka pod głowicą, zylc pod korkiem oleju, uszczelka pod głowicą. Okej. Dla mnie ten temat zaczyna przypominać co najmniej diagnostykę własnego zdrowia w komputerze. Czego nie wpiszecie w wyszukiwarce typu powiększone migdałki, stary, sprawdź, czy to nie jest nowotwór. Wpisujecie, nie wiem, mam temperaturę, boli mnie gardło, sprawdź, czy to nie jest nowotwór. Dla mnie tak naprawdę wszystkie magiczne poradniki, w których widzicie gościa, który wsadza palec w zbiorniczek wyrównawczy, wyjmuje z olejem i mówi, aha, to jest na pewno uszczelka pod głowicą, to jest mit. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jakie są prawidłowe objawy uszkodzenia uszczelki pod głowicą, dlaczego dochodzi do uszkodzenia uszczelki pod głowicą, co to jest uszczelka pod głowicą i jakie są mniej więcej koszta naprawy. Mówię mniej więcej dlatego, że różne samochody mają różne części, jeżeli chodzi o ceny. Natomiast tak naprawdę podstawa diagnostyki i stwierdzenia jest jedna w każdego rodzaju silniku, jeżeli chodzi o silniki benzynowe, diesla i tak dalej. No ale dobra, dość gadania, przejdźmy do rzeczy. A więc tak, co to jest uszczelka pod głowicą? Tutaj macie rysunek. Jest to element wykonany z dość dużą precyzją, z wielu materiałów. W samochodach sportowych może on być wykonany z materiałów, które lepiej odprowadzają ciepło. Natomiast musicie zdać sobie sprawę, że uszczelka pod głowicą jest elementem łączącym głowicę z blokiem silnika, tak aby tworzyły całość, i wykonana z dość dużą precyzją, dlatego że potrafi wytrzymywać ciśnienie do 2000 barów, jak i również pracuje w bardzo różnych wahaniach temperatury, a mianowicie od temperatur ujemnych do bardzo plusowych kilkuset stopni Celsjusza. Natomiast kiedy dochodzi z nie naszej winy do uszkodzenia uszczelki pod głowicą? Nie mówię tu o nowych samochodach, które są produkowane w dobie downsizingu, czyli tak naprawdę z jak najmniejszej pojemności wyciskanie jak najwięcej koni. Najlepszym przykładem jest silnik, nie powiem której grupy, ale 1.4 z zamontowaną turbiną i kompresorem, który potrafi generować od 180 do 200 koni. W tym momencie ten silnik przy 200 tysiącach kończy się. Kończy się i uszczelka, kończą się i podzespoły. Natomiast kiedy dochodzi do uszkodzenia uszczelki pod głowicą, najczęściej jest to wada fabryczna. W Toyotach, w starych Toyotach, pierwszych generacjach Avensisa, w benzynach po prostu uszczelki parciały, pękały kanały olejowe, kanały wodne.
1% może być, że jest silnik po prostu felerny i w tym momencie uszczelka przepala się szybciej. Natomiast pamiętajcie, jest to część, która pracuje wiele lat i potrafi przejechać wiele set tysięcy kilometrów, jeżeli właściwie eksploatujemy silnik. Natomiast jeżeli mamy niesprawny układ chłodzenia, czyli nie dbamy o niego, jeżeli wlewamy do układu wodę, tak naprawdę sami przyczyniamy się do tego, że żywotność uszczelki pod głowicą nam się skończy. Najczęściej zadawane pytania przez Was, jeżeli chodzi o temat uszczelki pod głowicą, to mianowicie tak: biały dym, bąblująca woda w zbiorniczku wyrównawczym, spalanie oleju, do tego puchnące węże i grzejący się silnik. Ok, może to świadczyć o uszkodzeniu uszczelki pod głowicą, natomiast wpisując te wszystkie tematy w komputerze w wyszukiwarce, nie dygotałbym się, że już czeka mnie remont silnika, nie. Jeżeli chodzi o zbiorniczek wyrównawczy i bulgoczącą wodę, może to oznaczać wiele rzeczy. Jeżeli jest samochód wyposażony w zawór EGR, który jest chłodzony wodą i rozszczelni się, może dojść do tego, że i będzie woda nam bąblowała, bo ciśnienie w układzie chłodzenia będzie się zwiększać, jak i również dostanie się do układu chłodzenia olej, stąd czasami magiczne wyjęcie palca ze zbiorniczka wyrównawczego z olejem. Jeżeli samochód dymi nam na biało, może to oznaczać wiele rzeczy. Może to oznaczać złą mieszankę paliwa, może to oznaczać, że jeżeli mamy samochód wyposażony w DPF, akurat się przepalił lub przepala się w filtrze, lub rano, kiedy odpalamy na bardzo zimnym, też może zadymić nam samochód na biało, więc tym bym aż tak bardzo się nie przejmował na samym początku. Wszystko ze spokojem. Jeżeli chodzi o puchnące węże w chłodnicy, może to oznaczać niesprawny termostat, może to oznaczać to, że pompa wody nam się kończy lub skończyła się. Natomiast jeżeli silnik nam się przegrzeje, musimy pamiętać o tym, żeby go wyłączyć, jak najszybciej zjechać i zdiagnozować układ chłodzenia. Co do samej diagnostyki uszczelki pod głowicą, możecie spotkać się z obiegowymi opiniami na warsztatach, a warsztaty tylko na to czekają, żeby klient przyjechał i powiedział: słuchajcie, dymi mi albo przegrzewa się, no panie, to uszczelka pod głowicą. Nie, niekoniecznie. Badanie, które odradzam, jeżeli chodzi o uszczelkę pod głowicą, to jest badanie ciśnienia na cylindrach, dlatego że ciśnienie na cylindrach, jeżeli na jednym cylindrze będzie mniejsze, może to oznaczać, że uszczelka jest przepalona w tym miejscu i nie ma dobrej kompresji. Natomiast musimy zdać sobie sprawę, że uszczelka może się przepalić po środku między dwoma cylindrami, na dwóch cylindrach będzie zła kompresja. Zrobimy remont silnika, zrobimy remont uszczelki pod głowicą i okaże się, że problem wcale nie zniknął, dlatego że na przykład pierścienie już są wytarte albo prowadzenie tłoka jest wytarte i tak naprawdę czeka nas remont, który się nie opłaca. Najwłaściwszą diagnostyką byłoby takie urządzenie jak czujnik spalin. Kosztuje to 20 zł na Allegro, wygląda mniej więcej tak.
Czujnik ten, oczywiście ja pokazałem wersję amatorską, jest wyposażony w odczynnik, który w momencie, kiedy umieszczamy na zbiorniczku wyrównawczym, zalewamy ten płyn, uruchamiamy silnik. W tym momencie odczekamy chwilę, jakiś tam cykl pracy. Jeżeli nam się zabarwi odczynnik, jesteśmy na 100% pewni, że mamy problem z uszczelką pod głowicą, ponieważ do układu chłodzenia dostają nam się spaliny i to jest najwłaściwsza diagnoza całego tego układu. Owszem, może dojść do sytuacji, gdzie uszczelka pod głowicą przerwie nam się w miejscu, w którym jest kanał wodny i kanał olejowy i w tym momencie woda będzie nam się mieszała z olejem i też będziemy mieli w zbiorniczku wyrównawczym olej, natomiast sytuacja ta występuje na pewno dużo rzadziej, dużo rzadziej niż przegrzanie się uszczelki pod głowicą. Z reguły większość awarii uszczelek pod głowicą wynika na zły sposób użytkowania. Tu dokładnie widać, że ten układ, który tutaj był, to jest silnik 1.6, był źle eksploatowany, jeżeli chodzi o układ wodny, bo wszędzie jest kamień z wody, jaki widać tutaj gdzieś gdzieniegdzie rdzy trochę, ponieważ był zły płyn i źle dbano o układ chłodzenia. Większość przypadków remontu silnika kiedy następuje, dlatego że tak naprawdę uszczelka nam się przepali. Rzadziej występuje moment, w którym uszczelka nam pęknie właśnie między kanałami. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat uszczelki pod głowicą? Pamiętać powinniśmy również, że do uszkodzenia uszczelki pod głowicą może dojść w wyniku złego spalania, z tak zwanego spalania stukowego, najczęściej w silnikach diesla, gdy jest zbyt duża temperatura na danym cylindrze, dlatego że tak naprawdę jest coś z wtryskiem, jest coś źle ustawione. W tym momencie można tego nie zaobserwować, ale w krótkiej mierze uszczelka pod głowicą na tym cylindrze nam się przepali. Nie panikujcie w momencie, kiedy którykolwiek z tych objawów wystąpi, nie biegnijcie od razu do mechanika. Jeżeli możecie sami sprawdzić, sprawdźcie termostat, sprawdźcie pompę wody. W niektórych modelach, tak jak mi kolega powiedział przed chwilą, tutaj chyba Renault, nie, tutaj Peugeota przede wszystkim, jest na przykład termostat, który jest chłodzony wodą, jak i również jest w nim olej i może pęknąć między nim membrana i w tym momencie do układu dostanie się olej, do układu chłodzenia olej. W tym momencie będziecie myśleli, że jest to uszczelka pod głowicą, zrobicie tą uszczelkę, a tak naprawdę problem nie zniknie, nie rozwiąże się. Ostatnią rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że materiał nie dotyczy się naszych prawdziwych polskich rycerzy Ortalionu, którzy upalają swoje samochody gdzieś tam w zakamarkach osiedlowych, dlatego że samochód nie jest stworzony w wersji fabrycznej do tego, aby stał w miejscu, palił gumę, palił laczkę i tak dalej. Sami na własne życzenie katujecie ten samochód i poddajecie go wysokim temperaturom, więc w tym momencie, jeżeli tak robicie, to ten materiał Wam jest niepotrzebny, bo na pewno macie przepaloną uszczelkę pod głowicą. Należałoby jeszcze powiedzieć o tym, że niektóre samochody Przy diagnostyce uszkodzenia uszczelki pod głowicą można założyć, że jeżeli była aluminiowa, tak jak na przykład Toyota 2.0 D4D lub BMW w TDS-ie, może nastąpić nie tylko pęknięcie uszczelki pod głowicą, jak i również pęknięcie samej głowicy. Ale o tym powiem dalej w miejscu, w którym będziemy rozmawiali, jak remontować, ile to kosztuje i co należałoby wymienić. Teraz jeśli chodzi o koszta i co należałoby wymienić podczas remontu, jak to wygląda tak naprawdę. Sorry za przejęzyczenie, chodziło mi tak naprawdę o sterowanie termostatu wodą, nie chłodzenie, bo nie jest tak łatwo stanąć przed kamerą i nagrywać. Natomiast wracając do tematu remontu silnika, należałoby zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Przede wszystkim, jakie są koszta remontu silnika? O tym też krąży wiele teorii. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o czterocylindrowy silnik, co wchodzi w koszta? Wchodzi w koszta planowanie głowicy w granicach 100-150 zł. Powinniśmy przy okazji sprawdzić szczelność głowicy. Mogło dojść do mikropęknięcia i tak naprawdę wymiana samej uszczelki nie da nam nic. I następne pytanie, które musimy sobie zadać, to jak daleko ma być posunięty ten remont? Czy planowanie głowicy podstawowe, czy może poszerzymy to o planowanie i tutaj szlifowanie gniazd zaworowych, wszystkich prowadnic, wymiany gumek i tak dalej, ponieważ samochód mógł brać nam olej i spalać olej poprzez na przykład gniazda zaworowe. Musimy się też zastanowić, po otwarciu silnika, to już powinien stwierdzić fachowiec, czy aby na pewno jest to tylko uszczelka pod głowicą, bo może być tak, że silnik nam dół się skończył, a jeżeli mamy robić remont dołu silnika, to pamiętajcie, że już to nie będzie kilkaset do tysiąca, tylko będzie to kilka tysięcy złotych. Musicie również pamiętać o tym, że przy każdym otwieraniu silnika najlepiej byłoby wymienić rozrząd <clears throat> i w tym momencie koszta znowu rosną o kilkaset złotych. Nie polecam, chyba nikt nie poleca zakładać starych gratów od rozrządu na nowo złożony silnik. Musicie również pamiętać o tym, że cena tak naprawdę w czterocylindrowym silniku będzie wahała się od 600 do 1000 zł, jeżeli będzie to bez robienia gniazd zaworowych, do nawet 2000 z gniazdami zaworowymi i cena będzie rosła w zależności od cylindrów. Jeżeli będzie to R6 BMW, no to tutaj lub V6 cena jest plus 50%. Jeżeli będzie to V8, no to cena jest do 4 cylindrów razy 2. Jeżeli będzie to V12, no to już współczuję użytkownikom, bo to będą potężne koszta. Więc o tym wszystkim musicie się zastanowić. Pamiętajcie jedną rzecz, podstawową rzecz. Jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenia, nie panikujmy, nie siedźmy przed komputerem, nie róbmy się bladzi, biało-zieloni. To naprawdę nie musi być uszczelka pod głowicą. I nie słuchajcie, naprawdę nie czytajcie tego na forach, nie myślcie o najgorszych. Zacznijcie, mówię, sprawdzać podstawowe rzeczy. Podstawową, najtańszą możliwością jest kupienie czujnika, który wykrywa nam spaliny w układzie chłodzenia i to tak naprawdę powinna być podstawa. Jasne, zaraz napiszecie, że tak jak powiedziałem wcześniej, może pęknąć kanał między kanał wodny i olejowy i będą się płyny mieszały, ale no to mówię, raz, że płyny będą nam się mieszały, dwa, ciśnienie będzie rosło w układzie i wszystkie te elementy wystąpią naraz. Ok.
Ale zdiagnozujmy najpierw wszystko dookoła, zanim zechcecie zabić do warsztatu, wydać kilka tysięcy złotych na coś, czego nie trzeba było robić. Podsumowując temat remontu i kosztów, pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. Tu nie ma półśrodków. Jeżeli robicie remont silnika, nawet podstawowy w postaci wymiany uszczelki pod głowicą, pamiętajcie, że do tego dochodzą płyny, do tego dochodzą oleje, do tego dochodzi nie tylko uszczelka pod głowicą, ale uszczelka kolektora, uszczelka klawiatury. Pamiętajcie, że znam już takich gigantów w swoim życiu, którzy robili remont, nie planując głowicy, wymieniając samą uszczelkę, skręcając to na starych śrubach. Nie. Często jest tak, że śruby w momencie, kiedy je dokręcamy, które trzymają głowicę, już ulegają rozciągnięciu. Pamiętajcie też, że ścinamy warstwę przy planowaniu minimalną, więc te odległości będą inne. Zawsze wymieniamy śruby, zawsze wymieniamy uszczelki, więc te części to nie jest kilka złotych, 80 za uszczelkę, natomiast jest to cały komplet. Jest to kilkaset złotych samych gratów, które należy wymienić przy podstawowym remoncie. Pamiętajcie również, już podsumowując, tak jak powiedziałem, że olej w układzie chłodzenia może być przyczyną na przykład pęknięcia, jeżeli mamy, lub uszkodzenia chłodnicy oleju, tak? Nie panikujmy. I jeszcze temat majonezu pod korkiem oleju lub pod korkiem zbiorniczka wyrównawczego. Skoro mieliśmy gdzieś przebicie jakiegoś elementu układu olejowego, który przebija nam do układu chłodzenia, w tym momencie będziemy mieli majonez pod korkiem zbiorniczka wyrównawczego. Natomiast sam majonez, który tworzy się nam, czyli biały osad pod korkiem oleju, może to świadczyć o tym, że spala się para, która powstaje na skutek tego, że bardzo mało używamy samochód. Jeśli chodzi o cały temat diagnostyki uszczelki pod głowicą z mojej strony, to by było na tyle. Pamiętajcie, zachować rozsądek, nie panikować, bo możecie się wbić na bardzo duże koszta, a na pewno niepotrzebnie. No i zachęcam nowych widzów do subskrypcji, stałych widzów do udostępniania tego materiału, aby ten materiał poleciał w eter, aby już nie odpalając YouTube'a nie widzieć kogoś, kto świeci latarką zbiorniczek wyrównawczy, czy macza palec w zbiorniczku wyrównawczym, nie mówiąc nic, stwierdzając, że to jest uszkodzenie uszczelki pod głowicą. Oczywiście mógłbym ten materiał przyciągnąć z kilkunastominutowego do kilkugodzinnego, ale jest to bez sensu. Tylko zwracam uwagę na to, żebyście nie panikowali i żeby nie siać fermentów w sieci tak naprawdę. Czyli tak, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, udostępniajcie i subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!